Hej, to wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Neon i subskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz więcej takich fajnych odcinków. Elo.
Jestem robaczkiem.
Dobra, ja też już jestem robaczkiem i biegam sobie i zbieram kropki.
Ale, jestem robaczkiem.
Połącz kropki.
<chuckles> Ja czekaj, bo ja chcę do ciebie, ja chcę się z tobą spotkać.
Co ty mi każesz jakieś kropki łączyć?
O, jesteś tu. O, jesteś tu.
A mnie gościu chce zawinąć! Pa! Jaki grubas!
Cześć!
Pa, jak mnie uwięził!
Cześć! Pomogę ci!
A!
Nie, kurde, mogłem ci pomóc!
Patrz, muszę się wydostać z tego jakoś! Muszę się z tego jakoś wydostać!
Mogłem, ja... Ej, mogłem ci pomóc!
Ej, co ja mam zrobić?
Nie, już to jest koniec, to jest koniec.
Ej, czekaj, czekaj. O co on może sam przez siebie? O, ale mnie... Co za wieśniak!
A.
Ej, co to za gra w ogóle? Dobra, patrz, co ja teraz zrobię. <laughs> Zemszczę się na nim.
O, kotek! Kotek! Nie.
Jesteś dalej przy nim, bo muszę się na nim zemścić.
Nie, no zginął.
O, ale zabiłem typa! Kozacko.
Serio?
No, i to jak, stary?
A dasz mi troszkę maski twojej? Jaki ty jesteś duży!
Co? Ja jestem duży? No stary, zawsze miałem fajnego węża.
No. Nie, a bo ty tak po prostu jesteś troszkę większy, że jesteś 300 metr wyżej.
No.
Nie!
Ale tu jest dużo typów. O, na moich oczach, ale wessam twoją papę.
Dobra. Ej, w ogóle patrz, teraz patrzę, wiesz, że te kropki są takie gwiazdki śnieżne, nie było tego.
No, bo to są świąteczne, stary.
No ale fajnie. Tak, <gasps> ktoś się zginął!
<laughs> Co?
Wow! Zabiłem grubego!
Ej, dobra, zabiłeś grubaska?
Grubego, no.
Dobra, ja idę po ciebie. Gdzie ty jesteś teraz?
Grubacha.
<laughs>
Ale jacha. <chuckles>
Ole wielkolud! A!
<laughs> Co ty gadasz?
Stary, jaki wielkolud! To był potwór prawdziwy, ale stary, tu gościu jest potworem.
Zamknąłem pieska. Zabiłem pieska. A jestem 82 jestem.
Jaki potwór! Jak on wygląda, jak najgorszy robal.
My też dążymy do tego, stary.
Dążymy, będę największym potworem? Ej, skąd jesteś taki duży?
Dążymy do tego. Kurde, jest! Pies zginął. No bo uleczyłem się. <chuckles>
Co ty zrobiłeś? Ej, co?
Czemu ty masz tak mało?
Czemu nie mam ogór?
Nie! <laughs> Jaki ma... Czemu ty to pozbierałeś? To są zatrute. <chuckles>
Serio? Tego nie można zbierać?
Nie.
Ja nie wiedziałem, dobra, zabiję się o ciebie. Ej, dobra, gościu!
Nie! <laughs> Co ty robisz?
No bo nie chciałem już być takim maluchem. Ale to zapomniałem, że się odrodzę, to będę przecież. Co się śmiejesz ze mnie? Tu jest typ, którego zrobię...
Ale mumia!
W bambuko zrobię.
Ej, to jest mumia.
A! O, ale go zniszczyłem. <laughs> A! No weź, przestań! Nie da się z tobą grać, oszuście w ogóle.
Nie, nie będę już tak.
<laughs> Zabijasz mnie ciągle. Ile ty masz papy? Co to ma być?
Ale 60, ale to jest mało, to jest właśnie malutko.
Tak?
To serio. Zobacz, ile tam mają 39 koła.
Dobra, weź sam więcej papy.
Dużo to jest, jak masz 10 koła, to jest już dużo. 10 tysięcy, no.
Tak? 10 tysięcy, no a ty masz 2000, dobra.
Ja jestem maluszkiem. W porównaniu do tych gigantów.
Nic nowego, Paweł, nic nowego. <laughs>
<chuckles> O!
Naprawdę, powiedz coś, czego jeszcze wszyscy nie wiemy.
Kogo my tu mamy?
O, dobra, ej, no, kurczę, weź odsuń się ode mnie trochę, bo ja się ciebie boję. A weźmy sojusz, zróbmy.
Zaprzestań takich zapotrzebowań. Weź go, weź go.
Dobra, dobra, no chcę, no ale... Dobra, nie robię tego.
Dawaj go. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
No dobra, ale nie, bo ty mnie wtedy załatwisz. No i ja nas dwóch otoczyłeś! A, dobra, idę sobie stąd.
Nie, ale nie, ja nie chcę ciebie zabić, on by zginął.
No, ja nie wiem, ja już nie wiem, czy ci mogę ufać, czy nie, no bo ty jesteś w sumie taki troszeczkę...
Nie, poczekaj, musisz zauważyć.
Graliśmy w Among Usa i... <laughs>
<laughs> Aktualnie jestem impostorem.
No właśnie, ty jesteś takim trochę cwaniaczkiem, bym powiedział, no nie wiem.
<laughs> Cwaniaczek. O, zabiłem.
Dobra, gościa muszę... Chciałem gościa załatwić, ale...
Ciach.
Gościu zrobił to na tak zwanego wolnego Joe'a.
Zabiłem. No to ty. <laughs> Co? Na co?
<laughs> A nie wiem, tak sobie powiedziałem.
Na wolnego Johna.
Aj, ale ty jesteś duży, ja nie mogę. To jest nie fair.
Ja jestem duży. Ja jestem duży.
Ta gra to jest odwrotność rzeczywistości.
Ja jestem duży. Nie on się zabije.
Ta gra jest odwrotność, to jest odwrotność rzeczywistości, bo masz tu większego węża.
<laughs> Kolejny kill. Kolejny kill do kolekcji. Idzie wyśmienicie.
Co ja gadam na tym odcinku? Dobra.
Wyśmienite bambuko.
<laughs> Mam 430, mniama, mniama.
No nie, ten jest trujący.
Zjadłem małe robaczki, ale czekam na jakiegoś wielkoluda znowu.
Chyba mam 3 koła już, nawet spoko.
No ale weź nie otaczaj mnie! Kurczę.
Chodź na środek, bo tu nikogo nie ma.
Dobra, ja sobie to sobie wessałem.
O, tu był jakiś... Nie zabijaj mnie. Znaczy nie ginią mnie.
Tam <gasps> jest magnesik. O man, dzięki za magnesiora.
Ale łatwo, ja nie mogę. Ale łatwo.
Dobra, to sobie wziąłem, to sobie wessam też, mniama.
Jezu, oni wjeżdżają we mnie normalnie, nie mają lagi czy co? Patrz, no ja już mam.
Ja. Ej, dobra, odsuń się, odsuń się, odsuń się, bo ty jesteś podejrzany.
<laughs> Co? O, kolejny do kolekcji.
<laughs> O man, tam jest bomba, to jest trująca, nie?
Ej, ale same takich maluszków zabijam, no.
A jak gościu... O, jaki wielkolud! Odejdź ode mnie!
Gdzie?
No, chce mnie, ja chciałem... O, zniszczyłem go.
O kurde, święty Mikołaj.
O! Ojejku, ale fuks.
Święty Mikołaj.
Fuksnęło mi się. A wiesz, co jest fajne jeszcze z tych gierek i o co bym chciał bardzo nagrać? Dipio. To jest tak fajne.
DPO?
No, grałeś to czy nie?
A, chyba wiem, co to jest, no, no.
To jest, że się z tymi czołgami strzela, to jest tak fajne. Oh man.
Wiem, wiem. No dużo jest tych gierek spoko, jest, że Agaria też jest spoko. A gdzie idziemy?
Ej, co daje te...
Chodź na środek, chodź na środek.
Co daje... Ej, ale co daje W? I E?
W? Nie wiem, nie mogę tego... A mogłem tego używać! Nie, zmarnowałem!
A co to da? Ale co to daje? Że stopujesz zupełnie?
W i E to jest, że zatrzymujesz się, a E daje, że możesz przenikać przez ludzi.
Przez wszystkich?
No.
Oh man. Mogę tego używać.
Amazing, nie? Amazing.
No, przeniknę se przez ciebie.
Idę do ciebie. Marnuje się. O, magnes.
Pana to! Klikam E i se przeniknąłem.
Jezu, myślałem, że się zabijesz. Jak się wystraszyłem.
<laughs>
Ej, no gdzie oni są? Kurde. Chodź.
Ty jesteś jak taka moja mamusia teraz.
Nie tu.
Chcesz mnie troszeczkę dokarmić?
Chodź.
<laughs>
Chodź. Chodź, chodź, chodź dalej. Chodź, chodź za mną.
Dobra, idę no. Tu jest jakiś maluszek śmieszny.
Idziemy na środek. Dawaj za mną.
Czekaj, muszę go sobie... O, oh man. Ja już jestem coraz większym wężem, podoba mi się to bardzo.
Dawaj za mną, dawaj za mną. Dawaj za mną, dawaj, dawaj. Tu jest ta mumia.
Ale ta gra jest głupia.
Tu jest ta mumia. <laughs> Tu jest ta mumia.
<laughs>
Coraz dużego węża mam. O nie!
Ta gierka jest tak głupia. Dobra, biegnę sobie tędy.
O nie.
O, tam są do wessania.
Pomóż mi, zamknąłem.
Ej, ale to jest wciągające na maksa.
Nie! Nie! Nie!
Zginąłeś? Nie gadaj, co ty gadasz?
Nie! Wystraszyłem się z czaszki.
Coś ty zrobił. Dobra, dobrze, że przynajmniej przez siebie mogę. <gasps> Ale rozwaliłem typka!
Dasz mi trochę masy, bo jestem małym piersi. Ej, dobra, daj mi, daj mi.
Wszystkich rozwaliłem!
O, dzięki.
Dobra, chodź tutaj, no, no, no.
<laughs> Czemu ty jesteś taki duży?
No nie wiem, jestem wielkoludkiem. Neon to klop! Ja ci dam klopa! Klop, mówisz?
Nie!
Nie!
Co ty zrobiłeś?
Coś ty zrobił!
Co ty zrobiłeś? Czemu ty we mnie wjechałeś? Bartek, czemu ty we mnie wjechałeś? Bartek.
No nie, nie mogę nic pisać.
Bartek. Bartek. Czemu ty we mnie wjechałeś tam?
Dobra, idę do ciebie.
Bartek, Bartek, czemu?
Ta gra jest głupia. No i co, Neon to klop jest taki duży, bo... Bez sensu.
Bartek, dlaczego ty to zrobiłeś?
No nie wiem.
Bartek, wytłumaczysz mi to? Bartek!
Tak?
Dlaczego?
Daj mi się tam dostać.
<laughs> Gdzie ty jesteś? A, Palion równa się kupa, za to zginiesz!
No, odsuń się od tego.
Za to...
Nie! Nie zginę!
O!
<laughs> Dobrze.
Jest!
O, no!
Jest! Jest! A, zginął!
Dlaczego?
Palion to kupa zginął!
Nie! Dobra, Palion to kupa i tak dalej nim gram.
<laughs> O ty. O kurde!
<laughs>
Ludzie są dziwni. Jaki jestem wielki!
No, ty. Ale mam pompunię z ciebie.
Spotkajmy się. Spotkajmy się. Gdzie ty jesteś? Jadę do ciebie.
Nie.
<laughs> Ewidentnie.
Ta? Tak się bawisz ze mną, pogrywasz sobie ze mną. No weź mnie stąd wypuść.
<laughs> Dobra, ale zabij tego gościa.
No weź. Dobra, no zabij. Dobra, zginął sobie, ale no nie, no nie mogę nic zrobić.
Masz.
Siema.
O nie! Jezus, co? Ja myślałem, że to ja!
Ty myślałeś, że to ty.
No, bo ma takiego samego skina, tylko był większy. Ja nie mogę, jaki orangutan mnie zabił.
<gasps> I mnie zakleszczył!
Mnie też.
O, czekaj, mam E, mam E. Mogę się wydostać? Tak, mogę.
Jaki on jest...
Szybko.
Dlaczego on jest taki wielki?
Wydostałem się? Nie, jeszcze z tego! Jest, wydostałem się od nich wszystkich, stary, ale akcji zrobiłem.
A ile masz hajsu?
Hajsy.
<laughs> Czy tych punktów? Ile masz? O nie!
Ojejku.
Czemu ty mnie zabiłeś? <laughs> Wjechałem sobie w siebie. O, jesteś tu, chodź mi.
Dobra, jestem coraz większy.
Ej, porozmawiajmy.
Dobra, no, o czym chcesz porozmawiać?
Chodź. Chodź do mnie tu.
Czekaj, mam coś ciekawego, nie wiem, co mi to daje, ale...
Chodź do mnie. Chodź do mnie tu.
No. No da!
<laughs>
Oszuście! Czemu mi to robisz za każdym razem? Nie, Paweł, chodź, chodź porozmawiać ze mną. Chodź ze mną porozmawiać.
Chłop był taka...
Ale dlaczego mi to zrobiłeś? Powiedz mi.
Czemu mi to zrobiłeś, co? Powiedz mi to. Ta, jeszcze tak się bawisz ze mną.
<laughs> Ja pierniczę. Nie no, chodź, chodź.
No.
Żartuję.
No nie no, weź idź ode mnie! Aaaa! Nie, no nie da się z tobą grać w to!
Czemu ty się zabiłeś?
Nie, z tobą się w to nie da grać.
Nie wytrzymam, Boże, granie z Nonem w tą grę jest pok.
Ej, ale nie, zaraz sąsiad mi tu przyjdzie i powie, że za głośno się wydzieram przez ciebie. Będziesz to miał na sumieniu.
O kurde.
Tak? Chcesz się... No.
Jak ty jesteś
No nie! Nie mogę grać w to grać, już mam dosyć tej gry. Ta gra jest najgorsza. Następny odcinek Palion ma dłuższego węża ode mnie.
<laughs> Nie, zrób to.
Zrobię tak, serio.
Jaką miałam pompę i czego mi ciśnienie spada, czy wzrasta.
No, idę, nie wiesz co?
Ale nie, nie zabijaj, ja bym ci dał teraz punkty, ale nie zabijaj mnie, bo ja mam... <laughs> Kurde, jak ty popylasz?
No co się tak śmieszy w ogóle?
Taki mały Johnny.
A i tego nie można zjeść, nie?
Nie możesz. Kurde, zwaliłeś, no. Taki mały Johnny mnie...
Przynajmniej cię zabiję.
Mały Johnny mnie gonił.
A to się zamieni? Chociaż nie, nie zamieni się w normalną papę. No, ty kurde. Chodź tu, mały.
<laughs> Bitwa małych...
Małych wężyków. Chodź tu. No.
Dawaj, bitwa małych węży.
<laughs> Nie wytrzymam, nie, po prostu nie wytrzymam, nie?
Tak. Bitwa małych węży. Czemu ty jesteś taki duży? To była nie fair bitwa.
Dziena. <laughs> Am niam niam. <laughs> Byłeś bardzo smakowitym kąskiem.
Spadaj.
O, man, jakieś...
Co?
Co? Byłeś smaczny byłeś.
O, ale easy!
<laughs> Trzeba do tej gry zrobić licznik ten, killi i śmierci między sobą.
Dobra.
Tak?
<laughs> Takie stukanie o blat. Dawaj, dawaj, chodź.
Już mnie denerwujesz.
<laughs> Ja chciałem zobaczyć twoją minę.
No już mnie, no zobaczysz co na filmie. Ej, no kurczę. Wiesz co? Ja muszę zmienić kamerkę. Mam cię dosyć, jesteś okropny. Nie!
Ja, ale chciał mnie porobić.
<laughs> Cwaniaczku!
<laughs>
Jesteś ohydny, ale jesteś tchórzem! Jesteś tchórzem, wiesz dlaczego? Bo mnie wziąłeś w pułapkę i jeszcze uciekłeś tym. Ej, mam poprocha teraz.
Ale właśnie, <clears throat> ale dałem cię w pułapkę, żeby cię wypuścić, nie? Ale ty za szybko się zabiłeś.
To, tak.
Nie gram w to więcej z tobą.
Dwóch się zaraz zabił. Nie, dobra, dobra, nie, koniec.
No, koniec, już nie.
A jadę prosto, poddaję się. No zabij mnie. No zabij mnie! No zabij.
Ale toksyk wielki!
Zabij mnie. <clears throat> Zabij mnie.
Patrz, jaki to jest wielkolud.
Nie, zamknął mnie!
O nie, no weź! Nas dwóch zamknął pewnie. A nie mam nawet tego E.
Czekaj. Zamknął. Zginąłem!
Serio? Gdzie?
Serio. W środku tam, gdzie ty.
O, widzę.
<laughs> O, pozbieram. <laughs>
No, pozbieram sobie, miała.
Tak? Taki jesteś.
No, taki no. <gasps> O, jejku, mnie wystraszył.
Taki to znaczy jaki?
<laughs>
To znaczy jaki. Taki to znaczy jaki.
O, fajny.
Jaki, jaki to taki?
O, idź ode mnie.
Dawaj!
No nie da się z tą grać w to, masz lepszy internet. <laughs>
Jaki?
No. O, przepraszam.
<laughs> Jaki wkurzony.
Z nerwów. Denerwujesz mnie w tej grze. Dobra. No ja. Co ja robię w tej grze? No nie da się w to grać z tobą.
Dawaj, masz ostatnią szansę.
Dobrze. Ja ostatnią szansę. To para to. To jest moja ostatnia szansa. No dobra, żartowałem.
<laughs> Jak taki tir na lodzie w barierki.
Co się tak śmieszy?
Ja nie mogę, nie wytrzymam.
Tir na lodzie w barierki, ale śmieszne, no haha. Ale cię zjem.
Co?
Smaczny, wiedz, że byłeś smaczny.
Bo ja chyba kończę odcinek, wiesz?
Nie.
Czekaj, nie! No ale to jest nie fair, ja nie mogę się w ogóle ruszyć.
No, no właśnie! Co ty nie powiesz w ogóle?
Ale, <clears throat> dobra, dawaj jeszcze raz.
Chciałem, żebyś to poczuł. Nie, nie, nie. No chodź, chodź, chodź tu do mnie, no.
<laughs>
Koniec odcinka, koniec! Koniec tego odcinka.
Ja nie